Cześć, witam was wszystkich bardzo serdecznie w grze Survivors. Ze mną dzisiaj jest Robcioman i Mefix.
Siemka.
Tak.
No i jest to drugi odcinek z typu współpraca w horrorach, więc zaczynajmy, nie?
Takie jest.
O, dobra.
O. O nice.
Jak widzicie, gra jest typowo slenderowa. Jesteście tu gdzieś? O, jesteście.
Tak.
Za tobą.
I w
Sterowanie jest troszkę
Lol.
sumie jesteśmy robotnikami.
dziwne. I już odkryliśmy jeden bug, że jak w jednym blisko siebie jest dwie osoby z zapalonymi latarkami, to jest bardzo jasno.
No, zgaście, żeby pokazać.
O, teraz jest... O, jedna osoba ma, to jest zupełna ciemność, dwie i już jest jasno.
I tak, Mefix, możesz ogarnąć, że jak klikasz w D i A, to się obracasz, a nie skręcasz właśnie.
No.
To jest choć trochę zamiany.
Ui.
Dobra, więc na początku proponuję iść razem.
O, już widzę czerwone oczy.
Gdzie? Ja też widzę.
Nie, to nie patrz tam.
Właśnie tutaj zamiast Teletubisiów czy Slendermana on się
Siemanko. Dobra, ja tam idę.
Są wilki.
zbliża, musimy uciekać, żeby nas nie zjadł.
Widzieliście? Widzieliście to?
To jakiś przywódca musi być, który jedzie pierwszy.
Dobra, ja idę na razie. Follow me.
Okej, no i naszym zadaniem jest zebranie 11 listów.
No, czy tam czegoś, nie wiem co to.
No, listy, listy.
Karteczek.
Albo notatki, whatever.
Dobra, rozglądać się za kartkami.
Ja, 5 milionów drzew.
No właśnie.
Jeszcze zależy, jak te kartki będą wyglądać.
Kartka.
Czy będą się w ogóle odróżniać od tego drzewa, czy tak niezbyt.
Raczej trochę. <laughs> Ten jak biegnie. Nie uciekaj.
Mam biec?
<laughs> Lol, jak takie negasy.
Na razie. Ej, no same drzewa. Dajcie jakiś budynek.
Kluczem w ręku. Może trzepniemy jakiegoś wilka.
Też masz klucz, masz.
No właśnie nic się nie da.
Tak. Sam się czepnij.
Są latarki na helmetach.
Ej, za nami jest. Uhu!
Niech
No dobra.
Nie.
sobie będzie.
O, ściana?
O.
O, jest. Już mamy pierwszy budynek.
Klocki? Lol, jakieś pudła.
Pewnie będzie karteczka na 100%.
Kurde, jak to się krzywo skręca.
No.
Trzeba tak naokoło w ogóle pobiec. Bo nie można sobie A kliknąć. No i...
No, to jest straszne.
Wejdę w szczelinę.
Tak to właśnie... Szczelinę?
No, szczelina.
Okej.
W środku.
Jak trafię. Pełno kartonów.
Coś.
Fajna w ogóle jak karton.
Mam karteczkę.
O, to jak wygląda takie coś. Dobra, zbieraj.
Czekaj.
Jak to się bierze?
Okej. No E, F, whatever.
F.
Dobra.
Collected 1 na 11.
Nie jest pierwszy.
Nice.
Ale spójrzcie w górę, jakie słupy wywalone w kosmos.
Czyli biała kartka z takimi czerwonymi śladami krwi jakby.
Dobra. Kto teraz prowadzi? Dave.
No dobra, tak możemy w sumie na zmianę, nie?
No.
<clears throat> No w sumie to proste. Albo nie, trochę w lewo.
Dobra, i bez shiftu, nie? Trochę czasami.
Czasem, od czasu do czasu.
No i w sumie tak to wygląda. Próbujemy znaleźć jakieś gry, które można zagrać właśnie w kooperacji.
I że trochę straszne były.
Jak znacie jakieś gry...
Żeby... Dokładnie. Których jest niewiele niestety, póki co.
Znacie jakieś gry, to napiszcie w komentarzach. Zagramy.
No,
Gramy.
I jedyne w planach jest jeszcze dodatek do Half-Life'a, czyli Cry of Fear.
przetestujemy, zagramy.
I z tego chyba sobie zrobimy serię.
Cry of Fear.
O.
Dokładnie.
Dobra, jest tu coś. Trudno mi się w ogóle rozglądać. Ty. Na lewo i na prawo, bo się obraca cały.
I filmy będą się pojawiać na 3 kanałach. Prawda?
Tak.
Na kanał Dawolskiego z jego perspektywy, na moim kanale z mojej perspektywy i na naszym wspólnym kanale.
Tak.
Też z twojej pewnie.
No, chyba że chcesz twoją dać.
O.
Nie, bo... O, jest, mamy coś. Bo wiesz, jaki jest mój transfer przesuwania, nie?
Aha, no dobra, no to spoko.
O, karteczka. Karteczka.
No to bierz to. Jakkolwiek to się bierze.
Ale nie mogę. <laughs>
Już wziąłem.
What the fuck? Za nami.
What? Uciekaj z czerwonego dymu.
Dymu?
No dobra, mgła, nie wiem, nie mieliście?
Dobra, to prowadź ktoś.
Widziałem. Ja mogę.
To nie wiem, przed siebie, no. Ważne, żeby iść grupą i przed siebie.
No to... Weź to powodzenia się zgub.
To jest, czekaj. Grę mi zminimalizowało.
<laughs> Biegnie tam jak pajac.
Ej, co tu? Koniec? No, ściana.
Koniec, koniec. Weź, weź, goń go, bo on nam zaraz ucieknie i będzie niefajnie.
Ty, tu jesteś, okej.
On biega w miejscu.
<laughs> Jaki dzikus. <laughs>
Dużo razy nacisnąłem shift po prostu.
To jest bardziej gra, ty...
Minimalizowało.
przygodówka.
Nie wiem, bez kitu. Weź, może się oddalmy trochę od tego muru, bo tak to bez sensu.
Babcia. Dobra.
Slendytubbies, które były ostatnio, to o wiele gorsze przeżycie.
To była rzeźnia.
Był bardziej hardkorowy.
Ale zobaczymy, jak to będzie wyglądało.
Kurde, zmęczyłem się, poczekajcie.
A chodź.
Da się to zmęczyć?
No, nie mogę już biec.
Nie,
Trzeba się by cię tak nagle gonił.
chodźcie dróżką.
No, czuję jak ono... Ja, czuję. Słyszę jak oddycha.
A on? Że twój człowiek?
No dziad, no jak się zmęczy, to on tak oddycha głośno. Dobra, już mogę.
No, na pewno na drzewach nie będzie karteczek, tylko będą właśnie w takich budynkach albo coś, w jakichś miejscowach.
No wiem, jakieś 11 miejsc takich.
Coś tam jest, widzę chyba.
Tam były kartony, potem było
Ja. Dobra, nie biegnij. Jeszcze się zmęczysz.
jakaś budka. Szukamy dalej.
No.
Dobra, ale idźmy tą dróżką cały czas.
No.
Wydawało mi się coś tam, że był.
Tak wydawało.
Najwyżej w sumie jak będzie odcinek trwał powyżej pół godziny, to chyba części nie będą.
No, podzielimy na party tam w jakichś momentach.
Tak.
Dobra, prowadź ktoś tam.
Biegnijmy.
O fuck! Kurwa, mać, ja pierdolę. O kurwa.
LOL.
Pomocy, kurwa. Ja pierdolę. Nie. Nie zostaję w tyle, nigdy w życiu. Ej, czekaj, się zmęczyłem. Wow.
O, znowu.
Kurde, nie, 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 nie. Nie zostawiajcie mnie.
Sorry.
LOL.
Ej.
Jakie to jest...
Kurde. Ej, zginąłem chyba. Zginąłem.
LOL. I co teraz?
Ej, to coraz bliżej jest.
Mogę chyba tylko obserwować wasze kamery i zmieniać ludków.
Robert, weź uciekaj.
No ja biegnę.
Weź, Dave, nagrywaj mnie.
No, nie wiem, kto biegnie pierwszy.
Mefix.
Ja biegnę.
Będę nagrywał z perspektywy tego, kto będzie drugi, żeby...
Fuck.
Ale wow, aż mi
What?
Fuck!
What?
ręka boli.
Ja ci...
Ej, to ty? To ty.
Tak. Chyba widzę karteczkę.
Dawolski, ty patrzysz na mnie?
Tak.
Widzę karteczkę, ale się zmęczyłem.
Fuck. Fuck.
Ej, no dlaczego ja zostałem tak w...
I co to?
Uważaj.
Jakaś pułapka drzewowa.
What? What the... What?
O.
What? Widziałem tego wilka, kurwa, no nie.
Ja zginąłem.
Mhm, Robert zginął.
Zostałeś sam. Ty, jakiś szkielet.
Też widzę karteczkę.
Weekend.
Albo masz lagi, albo ja tak widzę, że masz lagi.
Kurwa, za mną jest.
Ale się wstraszyłem, ty. Lol. Biegnę w tyle, nie wiem, co ja zrobiłem i nagle on, nie? I drze ryja. Ja myszka do góry, próbuję ogarnąć, gdzie jest i uciekać, ale już zginąłem. To tak z lekkim lagiem giniesz.
Ja się boję. What the fuck?
Uważaj, giniesz. <laughs>
No, tak patrzysz, jest czerwony wilkołak i za chwilę już koniec.
No. Se idziesz, idziesz i nagle zginąłeś.
No.
Spieprzaj ode mnie, dziadu.
<laughs>
No spieprzaj stąd.
Dawolski to też tak laguje on?
Znaczy się, no tak troszkę, nie wiem.
I tak ścina.
Ja normalnie mam.
No.
O, mam pokaz klatek u niego.
Całkiem. <laughs> Ja tam w miarę dobrze go widzę.
Może przez to, że czasami biegam, czasami nie.
No ała! Ale jaka to była panika.
Zaraz ginę. Zaraz ginę, się zmęczyłem.
<laughs>
Kurwa.
Dobra, to myślę, że jeszcze raz zagramy, nie?
No, chyba tak.
Ej, tu jest ściana, czy mi się wydaje?
No ja średnio widzę z twojej perspektywy.
Jak będzie długie, to podzielimy na party.
Ale nie ma ścian. Ja. <laughs> I tu po 5 minutach giniemy.
Nie, widziałem go tu. Kurwa. Ten jego krzyk jest trochę beznadziejny, bo za taki mało straszny, a taki bardziej krzykliwy.
No dlaczego? Ja w ogóle sobie... Nie, to muszę to zobaczyć, co ja zrobiłem w ogóle.
<laughs>
I nie wiem, czy właśnie jest taki sens patrzeć, jak Mefix sobie biega po mapce. O, o, o.
Wow!
To było.
Lol, nie widziałeś?
Nie. Nie.
Przebiegł ci przed twarzą.
No.
Nie widziałem. O, cześć. To co mam zginąć?
No nie wiem, no zgiń. Giń.
Siemanko! Zginąłem.
You are all dead. Dobra, dawaj jakoś restart czy whatever.
Dobra. To teraz musimy zrobić krótkie cięcie, bo te gry to są tak wspaniale dopracowane, że nie ma restart. Więc widzimy się za chwileczkę.
No.
Witajcie po krótkiej przerwie.
Dobra.
Okej, zjadłem. A dobry jestem.
O,
Tak.
Dobra.
Mefix już zjadł, możemy jechać dalej.
Dobra, ja biegnę pierwszy.
Dobra, ja mimo wszystko preferuję, żebyśmy szli, właśnie szli, a nie biegli. Bo jak w oddali zobaczymy tego wilkołaka, to wtedy można dopiero.
A bieg będzie...
No.
Dobra.
Nie, proszę, ja nie chcę się ostatni, dobra?
<laughs>
Ja mam złe wspomnienia z tym.
To staraj się iść obok mnie. Albo przed mną. No nie, też nie chcę ostatni, dobra?
Taki róż.
Albo razem w trójkę.
No kurde, <laughs> uciekaj.
No kurwa, co wy biegniecie?
<laughs> No bo ty nie zginąłeś tak jak my i nie wiesz, jak to jest.
Nagle z dupy ci się pojawia i koniec.
Prawej. Prawej był jakby, co słyszeliście?
To idziemy znowu w prawo dróżką, czy jak?
No możemy iść.
Tak, dalej w prawo. Jakby co, to on jest już tak bliżej nas. Tam już krzyk.
Kurwa mać.
Prawo, lewo.
Dróżką.
Dobra, nie biegnij.
To może by tak chwilę pobiec właśnie, żeby go zgubić.
Nie zgubisz go. On się teleportuje.
Nie, raczej wątpię, żebyś go zgubił. Idziecie obok mnie? Jeden z lewej, z drugi z prawej? Czy jak to jest?
Tak. Teoretycznie tak. I nie wchodźcie w takie drzewa, takie jak taka piątka,
No. No, Robert wszedł w
No właśnie.
bo on wtedy...
takie drzewo właśnie.
No właśnie.
O, jest, po prawej stronie
No.
Jest karteczka.
jesteś.
To dawaj, biegniemy.
Wiem znaleźć.
O, jeszcze po taką nie byliśmy.
No nie.
Czyli faktycznie muszą być jakieś
Dobra.
A da się wejść na górę?
budynki.
Nie, raczej tego się nie da.
Nie da się.
Na pewno w tej grze na pewno się nie da.
Dobra, jedziemy dalej.
Dobra, nie stoimy w miejscu, bo to się źle skończy.
No.
Gdzie jedziemy teraz?
Kurde, aż mnie dreszcze.
Ej, za nami jest. Widzę oczy.
W prawo, w prawo, cały czas w prawo.
Chciałbym się obrócić, a tu jakieś ty...
Ja wolę wierzyć jemu na słowo, że jest z nami.
Jest. Gdzie? Po co mamy rozstraszać?
No dobra, niech to będzie.
Uwa, zginiesz.
No weźcie, nie pajacujcie z tym. O kurde. Dlaczego ja znowu zginąłem?
Czekajcie!
Nie.
No właśnie, zginąłeś.
Ej, czekajcie, czekajcie, bo się zgubimy. Gdzie jesteście?
Tutaj wszyscy są, dobra.
Za tobą.
Ej, was przestraszył, czy tylko mnie?
Ja słyszałem, ale wróćmy tam. Bo on może się... A nie, on tam jest.
Mać. On idzie tam, kurwa, nie, naprawdę.
No on idzie w naszą stronę teraz.
Wróciliśmy się.
Prosto, prosto.
Moglibyśmy gdzieś odbiec kawałek.
Ej, to... Ej, ale kurde, dlaczego znowu ja, ty? Mnie zaatakował, miałem wszędzie dookoła
Ale nie, mnie też raz
Tu jest!
czerwoną mgłę.
zaatakował.
Z prawej strony.
Biegnijcie.
Kurwa mać.
W prawo, w prawo.
Dobra, zawsze jak ten.
Ej, no to wracamy się do punktu wyjścia.
Jak ktoś wyjdzie naprzód, to zawsze starajcie się za nim. Cokolwiek to jest, nie?
Ja się zawsze rozglądam jakby co.
Okej.
Ja nie, bo to jest sterowanie z Damianem.
Ciśnij tyłem tam.
I tu mamy jakieś wieżyczki kozackie, czy tam, nie wiem, szczyty
No właśnie...
Lol.
góry.
Ale nie sądzę, żebyśmy tam dotarli.
Jaki Mordor.
<laughs> Jaki Władca Pierścieni.
Ta.
Kurwa. Za nami jest.
Wieżę w tym przypadku nie wiem, czy to krzycz.
Słyszałem go jakby co.
Kurwa. A niech was też wystraszy.
O, jaki... Ej, na tym drzewie musi... A, to jest góra.
O!
Kurwa, znowu ja. Ja pierdolę.
Żyjesz?
O, jakaś szczelina.
Tu musi być kartka.
Kurwa, czemu ja? Wy nic naprawdę nie słyszycie?
Ja słyszałem! Czasem... O, jest karteczka.
On drze ryja na mnie, ty.
Czasem my słyszymy...
W lewo, w lewo.
Ja rzadko kiedy coś tam słyszę.
Mam karteczkę. Za nami. Uciekamy.
Kurwa, nie. Ja pierdolę. Idź w lewo, w prawo, w prawo, dawajcie.
No.
Cały czas.
Prosto.
Prosto jak prosto? To nic nie ma chyba już.
Las.
To w lewo.
Czekaj, tam coś chyba widziałem. Tak mi się wydawało.
Kurwa, no gdzie? Bo ja nie wiem, gdzie iść.
No bo ciemno tu się robi, ja nie chcę.
Tu.
<laughs> Dawaj w prawo cały czas, obejdziemy tę wieżę. Tę górę, sorry.
Będziemy wchodzić? Nie, po co?
Oj, jest tam, jest tam, jest tam, wracajcie.
Będzie...
Wracacie? Kurwa, on tam jest, co wy robicie?
<laughs> Spokojnie.
Czemu go nikt nie widzi, tylko ja?
No nie, ja go widziałem te oczy i nie wiedziałem gdzie iść w sumie.
Powiedziałem. Mi krzyknął. Jedziesz maleńka.
Jak on drze ryja, to ja mysz do góry, psz.
<laughs>
I nie wiem, gdzie jestem, to i panika.
To nie jest Slenderman, że on cię z bliska zabija i tak wiesz, od trzech.
No ja mam jakąś mgłę czerwoną dookoła, nic nie widzę, ty.
To też mam tą mgłę, dlatego ci się ucieka za nim.
<laughs>
Nie róbcie to disco, sorry.
Jaka to jest panika.
Dobra, biegniemy prosto.
Jest jakiś budynek cywilizowany, proszę.
Zmęczyłem się.
Tak. To idziemy. Tak, wchodzimy do środka, a on z nami.
Zmęczenie się równa się zginięcie.
<laughs>
<laughs>
A jak biegną za mną. Jesteśmy w jakimś kręgu, zaraz tu będzie.
Ej, nie lubię takich lasów.
Ja też nie.
Bo preferowałem ścieżkę.
Zbyt gęsto tu jest. Zbyt gęsto tu jest. <laughs> Zaraz wyskoczy no na pewno.
Po liściach możemy rozpoznać, jakie to drzewo. <laughs>
Super.
<laughs> Ten co teraz nagle. Jest ścieżka?
Jest dróżka. Jest.
Może dla odmiany w lewo.
No, poszedłem w lewo.
Coś... Wydaje mi się...
Tak. Już czuję ten krzyk.
Jakaś ślepa uliczka, Boże.
Tu poczujcie ten krzyk, okej? Ja przebiegam przez to.
Też przebiegłem.
Kurde.
Takie dziwne to było trochę. Taka ściana z drzew.
Jest, widziałem go. Kurde.
Przed nami czy za nami?
Jak się nazywało? Przed nami mi przy taki... Kurwa mać. Ja pierdolę.
Krzyk.
Czemu ja ciągle tego nie trafię?
No nie, tylko ty, Jezu, ty ogarnij się. O, zaraz giniemy.
Czekaj, zmęczyłem się.
Okej, to na razie.
O, jest za nami. No siema, panowie. Panowie, widziałem oczy.
No tam są. Oka.
Jest domek. O.
Jest domek.
Tu będzie musi być.
Czekajcie, bo ja się zmęczyłem.
Musi być tu gdzieś kartka.
Nie jeszcze
Ej, to razem, razem, razem. Kurde.
kończyłem się.
No i dobrze wam tak teraz.
Mam kartkę.
Ta.
There's no way.
Fuck!
Fuck! Fuck!
Kurde.
A ja się akurat zmęczyłem.
Gdzie idziemy?
Nie wiem. Przed się...
Fuck!
Fuck!
No obok nas był.
Kurwa, goni nas.
Fuck! Ej, biegnijcie.
O co chodzi? On obok mnie stanął.
No, mam teleporty.
Dobra, ja biegnę za kimś. Nie wiem za kim, ale
Fuck!
Nie, nie o
biegnę. Fuck!
LOL! Nie! Biegnijcie za mną, ja jestem pierwszy chyba.
Jak biegł i mu przed ryjem.
Ja nie wiem, gdzie ty jesteś. Ja zaraz się zmęczymy.
Ja biegnę za...
Ja też biegnę za kimś.
O, jestem z kimś.
Jestem ostatni.
Ze mną!
Z wami jestem, ogarnij.
Ja się zmęczyłem teraz.
O, to giniesz. Sorry, ziom. Zawsze koło takiego budynku musi stanąć ten Francuz.
No chyba jak kartkę zbieramy, to on nas jest bardzo blisko wtedy.
Po co biegniecie, panowie? Śpieszy wam się gdzieś?
No, mnie przed chwilą znowu zaatakował, więc wiesz, jest tam, tu jest.
Tutaj jest.
O, stoi. Siemanko.
<laughs> No ja nie wiem gdzie biec, naprawdę.
Uciek. Z czerwonej mgły, tak czy tak trzeba uciec.
Tutaj. A czemu wy wracacie do miejsca, gdzie byliśmy?
Za mną.
Nie wiem.
W lewo, prawo się biegnie.
O jasne, jesteśmy w lesie, na pewno wiemy gdzie byliśmy.
W lewo, prawo, no tak, wiemy. Obkrążyliśmy dom i wróciliśmy.
<sighs>
No, bo to jest całkiem normalne. Robotnicy wracają do domu, a tu jakiś wilkołak.
Ale raz się przestraszyłem w sumie. Jak to nagle mi wyskoczył.
No, ja nieraz.
Potem... Nie, no dwa razy. Wyskoczył przy kartce, to what the fuck. I potem biegnę pierwszy i znowu wyskoczył.
<laughs> Ja nagle przed nim.
Patrz, domek. Ja się przestraszyłem, jak obok mnie stanął.
No.
Nie wiedziałem, co zrobić.
No ciągle ty myszka do góry leci za każdym razem jak drze ryja.
O, to ja chcę zobaczyć te gameplaye wasze.
No bez kitu. Mój se zobacz. Ciągła panikę.
<laughs> Ja Dawolski. U mnie możesz Slendy Tubis.
To no ja nie wiem.
<laughs> Dawolskiego.
O,
O.
O, jest z prawej.
spokój. Nitro.
Jedziesz, maleńka!
Spokojnie, niecałe, nie?
Nie wiem, krzyk.
11 kartek, dobra.
Jeszcze 8.
Pewno.
<laughs> Proszę.
Lata to zajmie.
No, to
Chyba, że też nie wiem jak...
No naprawdę musimy przebiec.
pewnie teraz podzielimy już to na odcinki.
No teraz jak zginiemy ktokolwiek, znaczy jak wszyscy, albo znowu będzie sytuacja, że jedna osoba, no to wtedy koniec, nie?
No, będziemy kończyć.
Dobra, przebiegnijmy ten odcinek.
Dobra. Kur.
Podoba mi się to.
Nie, ja tu wolę w lewo, tu o, ładnie tak.
To jest za dużo jest tych grze. Teraz zginiemy.
<clears throat> Zginie.
O, jest za nami. Widzę go.
Okej.
Ale tak był bliżej nas. Za drzewem się chował, to jest jeden.
Dróżką, dróżką, nie?
Dróżką, dróżką.
On nas wyskoczył.
Tak, tak.
Tak! A. Się odwracajcie, a nie!
No nie, bo to jest jakiś osrany. No i się odwróciłem i straszą. <laughs> Ja nie słucham ludzi.
No bo nie. LOL, w drzewie jest, what the fuck?
What? <laughs> Jen.
Kurde.
Ej, ja tak patrzę na lewo, a on w drzewie, centralnie w drzewie stoi i tylko łeb wystaje.
No bo on się teleportuje, ma takie nieudane teleporty czasami. Ja nie chcę pierwszy, koledzy.
To ja mogę iść pierwszy. Wolę pierwszy niż ostatni.